Żel, bo to teraz lekcja dla tych wszystkich amatorów, amatorów, bo amatorzy, profesjonaliści potrafią taki żel po zjedzeniu schować do kieszeni i uwaga, potrafią jeszcze wygrać. Więc naprawdę, amatorzy, jeżeli wyrzucacie to w lesie, to jesteście mega parówkami tej i, i nigdy nie wygracie. Dopiero jak nauczycie się chować żele do kieszeni po zjedzeniu, wtedy przyjdą zwycięstwa. Wiem, co mówię, bo kiedyś też tak robiłem, byłem głupi. Od czasu jak nauczyłem się chować żele, wygrywam. Wam też tego życzę, a to nie jest trudne, zobaczcie. Zjedzone, prostujemy do kieszonki i jedziemy. Nie wyrzucamy żeli w lesie.